Dzień dobry. Dzisiaj jadę na rozładunek, bo wczoraj przekroczyłem ponad dziewięć godzin jazdy, więc nie było, nie było jak wczoraj rozładować. W ogóle wczorajszy kurs to był pełen przygód. Najpierw po kilkuset kilometrach zniknęły hamulce na tylnym moście. Przyczyna? Wyciek płynu z regulatora siły hamowania. Później następna przygoda. Tutaj zapaliła się ta żółta lampka od odchylania kabiny, a jak ona się zapali w trakcie włączonego, nazwijmy to umownie, zapłonu, to rozrusznik nie działa. Po prostu nie da się z kluczyka odpalić samochodu. I, i prze, przez to musiałem prawie dwie godziny silnik chodził na wolnych obrotach podczas załadunku. Po wyjeździe z kopalni stanęliśmy tradycyjnie na obiad. Patrzę, lampka zgasła. No to ja, jak lampka zgasła, to znaczy, że już można odpalić samochód z rozrusznika. Wychodzimy z obiadu, <laughs> przekręcam kluczyk, lampka się pali. No kuźwa, no to już wiem, że z kluczyka nie odpalę. No to pomyślałem sobie, no trzeba będzie odchylić kabinę i na krótko go odpalić. Ale okazało się, że jakoś się wcisnąłem między koło a błotnik, no i bez odchylania kabiny udało mi się silnik uruchomić. W ogóle kupiłem go w dwa tysiące trzecim roku, nie było żadnych problemów z instalacją elektryczną, a teraz się pojawił problem. Zaraz jak widzicie, nie wiem czy to widać, yy, obrotomierz przestał działać.
pięćset metrów.
Lampka zgasła, a obrotomierz przestał
Ograniczenie prędkości siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
działać.
Ale Star, Star ma coś w sobie z kunia. <laughs> Otóż jest takie powiedzenie, że kuń jak nawali, to jedzie dalej. I stary mają tak samo. Nawet jak się popsują, to się to da na drodze naprawić i jedzie dalej stary. I na koniec taka ciekawostka. Między miejscowością Wadlew a Bełchatowem w miejscowości Kącik skręcałem w lewo. Jadący z naprzeciwka tak zwany tir koloru białego, niestety marki, no nie spojrzałem na markę. Miga mi światłami i pozwala mi skręcić w lewo. Trochę takie mi się to dziwne wydało, bo no ani korka nie było, ani nie było żadnych innych powodów, żeby mnie kolega przepuścił. Ale wszystko się wyjaśniło, kiedy po skręceniu słyszę na C B Radio: witam youtubera ze Stara. <laughs> Pozdrawiam cię kolego, jak oglądasz teraz ten film. Także ta, taka ciekawostka, że kilkaset kilometrów od Kielc ktoś tam mój kanał ogląda. Jeszcze co do kamery. No nie wiem, czy to jest wina kamery, bo pokazuje mi, że jest karta za wolna. Niby karta jest V trzydzieści, taką zalecają. No muszę wymienić tę kartę, bo jak jeszcze na jednej kamerze chodzi, na przedniej, to jeszcze jako daje taką radę. Jak się dwie kamery podepnie, tak jak teraz, no to już dziwię się, że jeszcze